Witamy w Hatred. Przywitaj się.
Witam.
Powiedz coś więcej.
Chciałbym zaznaczyć, że cebula nie rośnie na drzewach.
Możesz się pan podzielić informacjami o dwóch dziurach.
<laughs> Dwie dziury. Nie, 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 nie teraz. No chyba, że Painta otworzysz, czekaj. Dlaczego od samouczka zacząłeś?
No żeby ludzie wiedzieli, jak to jeszcze przejść.
Jezu, ty jesteś kompletnym kapucynem. Nie, ludzie nie będą wiedzieli, jak przejść samouczek. Przecież to jest najtrudniejsza część gry.
No to ja nie wątpię.
Elektrownia atomowa była łatwiutka i baza wojskowa.
No, w pizdu.
<laughs> Nie podoba się to na pewno.
No.
Strzelasz jak ciota, <laughs> strzelasz jak ciota.
Uczyłem się od najlepszych. Między innymi od ciebie.
Czyli od kogo? Stalina chyba.
No i co dalej?
No strzelaj!
Do kogo?
Co ty, samouczka nie przechodziłeś?
Przechodziłem, ale... Ja tu nikogo nie widzę.
Prawym, prawym. Naciśnij prawym.
A, no, no. Ja nigdy z tego nie korzystałem.
A ja bez przerwy. To dlatego ciągle umierałeś.
Nieprawda.
A tam został jeszcze jeden.
Gdzie na Boga?
No tu, o, tu, nie, no, dobra. Bo teraz będzie trzeba ojca, nie, to jeszcze wybuchnąć granatem wszystko.
No.
G.
Wiem, nie ucz mnie.
To ty nic nie wiesz. Brawo, rozjebałeś sobie całą piwnicę, możesz iść do dziadzia i go ten.
Jeszcze nie mogę, muszę to wszystko teraz spalić.
Zabij dziadzia. Zabij swojego naćpanego dziadzia.
Czemu? Gdzie jest dziadzio?
Dziadku, dziadku, gdzie jesteś? Dziadku, dziadku.
No nie no, żeby tak jęczeć przed śmiercią, to wstyd i hańba.
A ciach. W proch się obrócisz. Dust from dust.
Tak, Deutschland, Deutschland.
Wyjdź z piwnicy.
Wyjdź z piwnicy.
Brawo! Udało ci się przejść całego Hatreda.
Fajnie, no to możemy już kończyć.
Tak, oczywiście. Możesz pominąć ekran ładowania, kapucynie pierworodny. Tylko nagraj wstęp.
Ej, tam, ludzie lubią, jak są ekrany, bo zaraz będą mówili, że coś ukrywamy, na przykład martwe dzieci.
Twoją mamę. Widzę, jak Filomina stoi na pomniku nieznanego kucyka. I wypadło jej pióro.
Dobra, to może jednak pominę ten ekran ładowania.
I umiera.
What is important is what I'm going to do. I just fucking hate this world and the human worms feasting on its carcass.
Witamy was, drodzy rodacy.
Psujesz intro.
And I always wanted to die violently.
Nieprawda.
Ja też zawsze chciałem brutalnie zginąć.
This is the time of vengeance, and no life is worth saving.
Pan w ogóle jest brutalny i brutalny.
Wchodzi czas zemsty.
And I will put in the grave as many as I can.
I żadne życie nie jest warte ocalenia. <laughs> Zabiorę do grobu tylu, ile zdołam.
It's time for me to kill.
Czas by kopulować.
To die.
Co?
No. Molestuj pan ich.
Bum. A zagrożenie wypadło.
Tam jeden człowiek jest, weź się z nim pogłaszcz.
No właśnie.
Dobra, już go nie ma. Nie, czekaj, jest.
Nie.
Pogłaszczysz go czy nie? Z lewej. Dobra, umarł.
No właśnie mi... Nie, nie umarł.
Chuj ci w dupę. Umarł.
Oni mi to złośliwie robią.
Jesteś pan beznadziejny.
No ale to nie umarł.
Kto umarł, ten nie żyje. Chciałem ci powiedzieć, żebyś nacisnął alt i sprawdził kuchnię.
Kuchnia jest tu.
No i chuj nie ma, ale kobietę możesz dobić, bo się czołga.
I co to ma być?
Good job.
Tak to ja ziemniaki obieram.
Zazdroszczę ci. Co twoja matka się kładzie na plecach, kładziesz na jej plecach ziemniaki i tak obierasz, tak?
Nie. To podłogę ziemniakami trzaskam.
Weź naciśnij. A, nie ma.
Jezu, nie! Ja wylecę w powietrze, odwróć się, idiota! Idiota! Kurwa no.
No i tyle to by było. Nic ci się nie stało.
Jak to nic mi się nie stało? Prawie życia nie mam.
Zapoluj na cywili.
Tak, pro cywili, mówi to pan.
Z lewej jest jeden.
A tam jest dwóch.
Tylko bij ich tak, żeby czuli, że umierają.
Chinka.
Japonka.
Chinka.
Takie klapki są. Tam masz spluwa, jeżeli cię to podnieca.
Widzę. A żebyś pan kuźwa wiedział. Odłóż to.
<laughs> Jak majda rękami.
I co? I to tyle? No spodziewałem.
Makarena. Wziąłeś pistol?
Spodziewałem się.
Nim się dobrze ten ludzi do egzekucji
Czekaj.
Human shields.
robi.
Praise destiny filled.
Pium.
Pjongjang chyba.
I zniszczyć afterparty.
Czemu? Lubię imprezy. Ludzie też powinni mieć prawo do bycia martwymi.
No to zaraz te prawo im udostępnimy. Tak, drzwi do ognia i chuj.
Ty grasz tak, jakbyś się Boga nie bał.
Czemu?
No podchodzi do tej kuchenki, strzela do niej, chuj.
Ale ja nie strzelałem do kuchenki, tylko do policjantów.
Może wypij benzynę z mołota i żygaj na ludzi ogniem, co ty na to?
A wiesz, że kiedyś o tym myślałem?
Tak, ty myślałeś o wszystkim. Tylko nie przechodź przez okna. Okna bywają zabójcze. Kopnął w drzwi. Yang, yang. Z jakiej to gry?
Brzmi Harmonia. To z gry Virtuti Militari.
Z jakiej to gry? Yang, yang.
A, Ion.
No, Ion, Ion.
No, Ion.
Prostytucja.
Pograłbym w Iona, ale on po pierwsze za dużo waży, a po drugie mi się już nawet nie chce. Mam wysoki level i zadania są na jeszcze wyższe, albo są tak pojebane, że a wykonalne.
No, 40 któryś level mam chyba, no i co?
A są zadania, że...
Czekaj, naciśnij ten alt. O, tam są młoty.
Gdzie?
Na górze. Zwierzem jesteś i żyjesz jak zwierzę.
A mogę żyć jak kura?
No Simsy, powiedz.
Chrzest Polski!
<laughs> Stół się wytacza.
Jak nareszcie
Ty żeś Targowicę roz ten.
Tak, zdupczył.
Tak. Już nie będzie rozbiorów Polski.
Szczęść Boże! Służby, kury i loże. A pan na targówku też pan robił se ten?
Nie o takie kondominium niemiecko-rosyjskie pod żydowskim zaborem powierniczo walczyłem.
Niemiecko-rosyjskie pod żydowskim zarządem. No szkoda, że domy się nie palą.
Coś tam się palą, ale tak średnio.
No tak, ale ja bym chciał, żeby tak normalnie się paliły. Że się ogień rozprzestrzenia, że ludzie się podpalają.
No ja też. <laughs> A nie rzucisz nich młotem, jeden się podpali, reszta ma wyjebane.
Jest.
Przestań!
<laughs> Co?
No, samochody są zabójcze.
Co to ja jestem w supermarkecie?
Steroryzuj supermarket.
Supermarket. No kurwa, kapucyn! No kurwa, kapucyn!
<laughs> Margaret Thatcher.
No to jakby się Boga nie bał.
Rzuciłeś sobie granat pod nogi, dobrze widziałem.
Nie pod nogi chciałem rzucić do supermarketu, ale ten idiota zamiast do supermarketu to zarzucił szybę, a od tej szyby to się odbiło, no i dalej sobie pan dośpiewaj. Młoty.
Wesoło było na twoim pogrzebie.
W moim pogrzebie Benzaminian sodu śpiewał se melodię tą.
Jebło, palisz się.
Jebło to jebło, na chuj drążyć temat. A, ja was widzę!
Tam dwóch cię na kurwie.
No widzę. Ale ja też tak potrafię, opa.
Zdejmij go.
A ten po ogniu chodzi piekielny mimo wyjebane.
Kto by się ogniem przejmował w dzisiejszych czasach? Można założyć gumowce przecież.
No, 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 gumofilca.
Gumowce to takie kondony, tylko na nogi.
Bardzo ciekawa teza, może ją pan wysnuć na rekolekcja w kościele.
Dobrze, za tobą jest czarodziej Zdzisław. Musisz mu dać cukierki, dobrze. On ci teraz da księgę czarów.
Fajnie.
I od teraz będziesz mógł strzelać do ludzi.
Czekaj, ktoś tu się prosił o ten. O egzekuta. A nie rozmyślisz.
Twoja mama.
Skup się na mapie i powiedz, gdzie mam teraz iść, bo na pewno gdzieś trzeba jeszcze iść.
Nie widzę, chyba na dół, bo tam mam zasłonięte.
No ja też.
<laughs> No to jak zasłonięte, no to na dół. Dużego wyboru nie ma, nie? Zabiłeś go.
No co ty?
Szkoda, że postrzelasz shotgunem.
Ale jakiś szczęśliwy umarł. No wyluzuj się, to tylko ta niewinna śmierć.
Ej, tam ktoś się strzela. Będzie można go egzekwować.
No.
Dzień dobry bardzo.
<laughs>
Radio Z.
No stokrotki. Szczęść Boże, to są służby i loże.
Zabijaj go. A, myślałem, że z drugiej strony. Ciech, Chińczyku. Chciałem sprawdzić, czy masz w środku ryż, ale ty masz krew.
Na rękach milionów obywateli.
<laughs> Tak.
A, nie, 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 ja ci zabraniam wychodzić przez okno.
Lepiej nie pałacuj. Lepiej nie pajacuj.
Tak, nie pałacu.
Mocny ma kop, skurwysyn.
Nie, to normalne.
Tak oczywiście, ty umiesz drzwi rozjebać jednym kopem.
No!
A jak palcem kiwniesz, to w Japonii jest trzęsienie ziemi.
Pogrzeb! No, a co, nie?
Mołot, mołot, mołot.
No, moc!
O, idealnie! O to chodziło, impreza świecących ludzi.
Densu, densu! Nie, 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 nie.
Uważaj.
Ja se ten, nie życzę takiej se Polski, se nie życzę.
Birds of a feather die together.
Czy to zrozumiałe?
Strzeżcie się, wilki, strzeżcie się.
Kury. Bo nadchodzi Józef Goebbels z bury.
Tak.
Jak się przekoziołkował.
A pan to już zamilknie lepiej. Egzekuta. Egzekuta.
Bum.
Trumna, karawana!
Ja to chyba stracił głowę.
O, wyrzuciłem człowieka z trumny, otoczy się!
<laughs>
No.
Karawana się pali.
No, karawana pedałów się spaliła.
Karawela. Wszystko teraz będzie jebać.
Sam pan jebie. Och, dostać shotguna i jeszcze żyć.
Co? O kurwa.
Jaka kurwa?
Zrzucona z krwi i morskiej piany.
Pan ma na myśli teraz swoją mamę.
Z nasienia. Nie, matkę Teresy. Moja matka nie żyje od 40.
Ryzyk, fizyk.
<laughs> Ale ty odważny, ja pierdolę.
Ja, do odważnych gestapo należy. Czy coś tu jest?
O, strzelba.
Ale wy tak se nie strzelajcie, ja wam zabraniam, wy nie możecie tak strzelać.
Masz mało HP.
A pan jest łysy i do dupy. Dziękuję za uwagę.
HP. Wyjątkowo łysy. Bum, bum, bum.
Nie no, tak bić to ja też potrafię. Niech on zrobi, nie wiem, jakieś ulti, nie wiem. Skoczy z pół obrotu i z pół jajka.
Tak. A nie wiem, czy zauważyłeś, ale nawet jak on nie ma...
Nie, nie zauważyłem.
To ci mówię. Nawet jak nie ma żadnej amunicji, to i tak może zrobić finishera, że na przykład kogoś zastrzeli. Taka mała ciekawostka i dygresja.
Co?
Bum.
Killing time.
Czas umierać.
Chicken time.
Chyba u ciebie na chacie.
No.
Pojedź tam dostawczą łagrą. Bardzo mi brakuje dzieci w tej grze.
Ale nie ma aut. No, mogę sobie auto kopnąć.
Nie możesz do niego wsiąść. Po 3 strzałach ze strzelby się palą. Po 15 z pistoletu też się palą.
Liczył pan.
No a z karabinu to nie wiem. No tak mi się nudziło, że tą pierwszą planszę przeszłem kilka razy, zabijając wszystkich, nawet po lasach ich goniłem.
To ja też robiłem. Tańczymy labado.
Liczę na to, że będzie jakiś edytor i że ludzie będą mogli planszę robić do tej gry.
Aha, no, jasne.
Byłoby kwieciście. Sam bym zrobił planszę o kapucynie, który wraca ze wsi i morduje ludzi widłami.
To tak każdy by zrobił. A ja, że kapucyn chce odzyskać swoją kurę.
Moja kura Tereska.
Nie Tereska, ona się inaczej zwała.
Jak Gertruda?
No chyba. No na Boga, zabij go, albo ja cię zabiję. Nie, ja muszę ten, uzyskać zgodę dobrych ludzi ze wsi.
Pamiętasz Martwicę mózgu?
No.
Pojebany film.
O, martwica mózgu, czekaj. Próbuję sobie przypomnieć.
Ten film był zjebany z lewej ten... Human Shield.
Czekaj, czy to nie było z tą matką jego martwą?
Tak, co go wciągła z powrotem do brzucha. Taki zjebany film, że ja pierdolę.
Idealny dla nas.
Tak.
Tak, dobrze, stój tam, stój tam, stój. I nie ruszaj się.
Ulżyło ci.
No.
To dobrze.
Tak właściwie to nie.
Ty masz komisariat rozdupczać.
No tak, ale ja życia nie mam.
To kupię sobie.
Gdzie?
W DLC dodatkowe życie. Ła! A. W tym DLC możesz prowadzić matkę z dzieckiem.
<laughs> Żeby ktoś mógł rozdupczać, ktoś musi ten żyć. Panie, no... Współpraca jest najważniejsza. A pan się skupia tylko nad własną dupą. Lo, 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 lo.
Muszą być skonfundowani oraz zestresowani, widząc jak wchodzisz i zabijasz kogo popadnie.
Genocide.
To dobrze, że są zestresowani, o to chodzi. Kto nie był zestresowaną ni razu, ten nie ma prawa mówić, co to jest ten, co to jest śmierć i zniewolenie papieskie.
Ten kury w niebie nie zazna, brawo, podpaliłeś biurko, ale to i tak nic nie da. W tej grze nawet jak łóżko podpalisz, to ono się nie spali.
No wiem. Głupie to.
No.
The lowest.
W ogóle rzadko w jakiej grze jest ogień realistycznie robiony, to jest szkoda.
Bardzo to jest głupie. No.
A, no, przewracają się. Skopa gnoja. Robisz to, jakbyś chleba nie jadł. Ja czasami tak ludzi jak gestapo do ognia wrzucałem z kopa.
Let me introduce myself.
Bum.
Tak to robią se ci pederaści i transwestyci.
And disgust.
Oczywiście. LGBT.
Prawdziwy mężczyzna powinien zabić ludzi, patrząc im prosto w oczy.
Prawdziwy mężczyzna ma wyjebane narady o prawdziwych mężczyznach.
Pan tablicę przestrzeliłeś, pan kobicie zrobiłeś trzeci otwór.
Najwyraźniej była tego godna.
Właściwie to czwarty.
No i musimy ten krótkie cięcie. Wracamy po cięciu, już się ten wszyscy nawrócili, wszyscy się do Boga pomodlili, to możemy ruszać przed siebie do lasku o kurzym wrzasku.
Weź, załaduj zapalające.
Jakie zapalające.
Amunicję.
No, chciałbym.
W kanałach nie będzie żadnych granatów. Tylko te błyskowe gówniane.
No, to pedalistyczne.
Ten sobie ze strzelbą. Brawo, możesz się z nim pobawić.
Chyba.
Pokaż kotku, co masz w gardle. O krew. Zaskoczenie. Surprise.
I think I killed them too.
A nie chciałbyś tak, żeby mu poderżnęli gardło i wysypało się konfetti?
Nie. Chociaż.
A, widzę, jak żylandor buja się.
A i co to miało być?
Nie wiem.
<laughs>
Możesz jeszcze wziąć... No właśnie, to możesz wziąć. Co tu się stało?
Co, wybuchła gaśnica.
Aha, spoko.
Czekaj, a tu coś jest?
Pistolet jeno, czarnoprochowy.
Co za fikuśne telefony?
Samopały. A.
Samopały.
Tak.
Dobrze, to my się ładnie pożegnajmy.
Pożegnajam się.
Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Jeszcze filmik.
Be so easy to slaughter my
Nigdy nie myślałem, że tak łatwo będzie wyrżnąć całą moją dzielnicę. Czuję zapach bólu i cierpienie.
It's like the most
To jak najmocniejszy narkotyk i chcę go więcej, dużo więcej.
much.
Ludzkie tarcze jadą.
I'll hide.
Schowam się i zaczaję na nich czas postrzelać do zapuszkowanego mięsa. Ha, ha, ha.